Siemano, z tej strony Malina i witam was w drugim odcinku recenzji. No, y, tak jak wypadło w sumie, myślałem nad Gothikiem trójką, ale jednak będę recenzować dzisiaj Battlefielda dwójkę. No to gra jest to taki shooter pierwszoosobowy. Głównie składa się na teamplay w zespole. Ma dwa rodzaje rozgrywki, jeden gracz oraz y, sieciowa. Myślę, że sieciowa jest dosyć bardzo popularna, pomimo tego, że gra już swoje lata ma, ale dalej w nią grają. No i mamy jednego gracza, w którym gramy na, y, z botami ze sztuczną inteligencją. No to nie ma co czekać, zaczynamy.
Witamy w menu mapy. Co tu widzimy? Odprawa. No to jest coś takiego w sumie jakby główna fabuła tej mapy, znaczy co tu się dzieje. Tryb gry, czyli na przykład capture the flag, yy, ilość zabójstw, co, dlaczego, kto po jakiej stronie walczy. Informacje o serwerze. To jest teraz jest serwer lokalny, czyli ilość graczy, te sprawy. Co jeszcze? Ustawienie mapy, tryb gry oraz wielkość mapy. Jesteśmy teraz w głównym menu gry. Mamy tutaj wybór, możemy tutaj wybrać y, klasę, czyli komando, snajper, szturmowiec, narodowość, czyli w tym przypadku U S M C oraz Chiny, oraz miejsce odrodzenia. Zaczynamy grę. Gra pomimo tego, że do najnowszych nie należy, bodajże została wydana w dwa tysiące piątym roku, yy, no dosyć zaskakuje grafiką.
Press your crouch key to duck in the turret.
Widzimy tutaj, wyświetlają się podpowiedzi. Gra jest naprawdę bardzo fajna. Mamy w niej wiele modeli broni zależnie od klas. Tutaj właśnie gram komandosem. Gra jest dosyć dopracowana, fajnie wygląda, jak przewracają się przeciwnicy, wszystkie animacje, modele broni, wszystko jest bardzo, ale to bardzo ciekawe. Cieszy też sztuczna inteligencja tych przeciwników, chociaż teraz może jej nie zobaczycie, ponieważ gram na najniższym poziomie. No ale naprawdę jest ona dosyć rozwinięta.
If you click the right mouse button on spotted, you can choose the spotted enemy type from a list.
B F dwa jest grą multiplayer, więc jest w niej naprawdę wiele opcji komunikacyjnych. Tutaj klikając Q możemy wybrać różne, jak widzicie, tutaj opcje. Wszystkie są rozumiane przez boty, przez ludzi, więc jest, można poprosić tutaj o transport, pomoc, amunicję, o wszystko. W grze jest wiele mm, pojazdów, takich miejsc snajperskich, z których można skorzystać, spróbować ustrzelić kogoś. To jest właśnie taki jeden dźwig. No i pokażę wam. Jest wiele miejsc dla snajperów, gdzie mogą się oni ukrywać, yy, być prawie niezauważalni w różnych miejscach. To jest właśnie takie jedno z nich. Wysoko, trudno dostępne.
Oczywiście trochę zajmuje wchodzenie na nie, ale naprawdę warto. Można ustrzelić parę fragów. W grze oczywiście, skoro są wysokie, jest wiele wysokich miejsc, są też spadochrony, żeby móc spokojnie z nich chodzić.
Push the parachute key to pull the parachute ripcord.
Zobaczcie. Otwieramy go przyciskiem dziewięć. Wylądujemy bezpiecznie. Tak wygląda praca snajpera. Dajemy się na wysokim miejscu, no i ściągamy. Oczywiście w P F-ie to wszystko nie jest takie łatwe nawet wygląda. Ustrzelić przeciwnika jest naprawdę bardzo trudno. Oczywiście są, jest możliwość, o, no, obok mnie wybuchła jakaś bomba. Jest możliwość bombardowania stacji przeciwników i tych spraw, więc naprawdę gra jest bardzo fajna. Tak jak powiedziałem, to jest naprawdę wiele pojazdów. Wsiadamy do nich przyciskiem E. Możemy yy, wozić w nich naszych ludzi. Ma, na dole widzimy mały interfejs, które miejsca są zajęte, ile mamy pancerza, ile życia ma nasz pojazd. Oczywiście uderzając w różnego typu y, rzeczy, ży-, życie tracimy. E, może, może zostać one uruchomione przez ludzi, którzy nam to naprawią, czyli coś w stylu mechanika. W każdej chwili możemy wysiąść z pojazdu i ruszyć pieszo na podbój. E, w grze, tak jak powiedziałem, jest kilka trybów. Ten z mapy jest mm, tryb z przejmowaniem flagi. Zobaczcie. Podbiegamy do niej, stajemy przy niej, a nasz zawodnik, nasz zawodnik, nasz żołnierz na, będzie naciągał zaraz flagę na nasz. Kolejną rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę, jest to, że każda mapa jest niemalże w innym klimacie, każda ma prawie inne cele, no i oczywiście do każdej trzeba inaczej podchodzić z inną strategią. W jednej biegniemy z kolegami, napierdzielamy przeciwników ile wlezie, zaś w drugiej myślę, że najważniejsze jest to, żeby poskradać się, zająć ten punkt kontrolny, zajść przeciwnika od tyłu i no, zająć jego miejsce i wygrać yy, szybko bitwę. Ważną bardzo rzeczą jest interfejs. Zaczynamy. Prawy górny róg, jak widzicie, mapa. Obok mapy widzimy yy, takie jakby hmm, kartoniki. Niebieski i czerwony. Są to punkty, które y, zdobywamy w Battlefieldzie. I tutaj jednym, jedną z rzeczy jest to, no, kiedy się wyzeruje, oczywiście drużyna przegrywa. Co widzimy na mapie? No i genialnie wrzuciłem ten granat. Co widzimy na mapie? Na mapie można zobaczyć punkty kontrolne przeciwników oraz pojazdy przez nich używane. Niżej widzimy, jaką broń posiadamy, ile ma naboi, ile ma magazynków. Zaś po lewej stronie widzimy życie nasze oraz wytrzymałość. Gra naprawdę zaskakuje. Posiada wiele elementów, które, no, które potrzebuje gra, aby była wciągająca. Ma grafikę, ma swój klimat, wiele broni, wiele rodzajów rozgrywek, no, wiele graczy.
Naprawdę jest bardzo fajna. Myślę, że pomimo tego, że wyszedł już ten Battlefield cztery, to naprawdę warto wrócić do, do Battlefielda dwa, jeżeli wam nie chodzi Battlefield cztery, pograć sobie, bo naprawdę gra warta jest tego. Jest, ma wysoko rozwiniętą e, sztuczną inteligencję przeciwników, zależnie od poziomu. No i naprawdę bardzo fajnie się w nią gra. Więc tak jak powiedziałem, o, no i jeszcze oczywiście tryb multiplayer, bez którego Battlefield raczej by nie istniał tak wysoko. No dziękuję wam, no to co, druga moja recenzja, zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, lajkowania filmu, no to motywuje. Dzięki, siemano, cześć.